Uruchamiamy wirtualną bydgoską kartę turysty. Jeszcze zanim tutaj przyszedłem, sprawdziłem, czy działa, więc mogę potwierdzić, że działa. Bałem się, że może być inaczej. To ułatwienie w funkcjonowaniu turysty, tak aby wykupując jeden bilet, czy jeden kupon, jedną tą kartę turysty, miał albo darmowe, albo zniżkowe usługi i wstęp, i czy to do miejskich, czy do także prywatnych partnerów. Na dzisiaj mamy podpisane 34 umowy, czy 34 podmioty w tym uczestniczą, 25 prywatnych, 9 miejskich.
Jest to projekt, który ma na celu z jednej strony zachęcenie turystów do odwiedzania jak największej liczby atrakcji w naszym mieście, a z drugiej strony pokazania, że można to zrobić trochę taniej, właśnie korzystając z takiego projektu. Często jest tak, że turyści, którzy odwiedzają nasze miasto, idą do tych najważniejszych punktów na mapie turystycznej Bydgoszczy, a właśnie w ramach karty staramy się też promować te, które może nie są tak często odwiedzane, a warto też do nich zajrzeć, więc chcemy, żeby w ramach pakietów karty turysty można było skorzystać z jak największej liczby atrakcji. Zaczynamy od wprowadzenia do tego projektu dwóch pakietów. Pierwszy to jest pakiet Zwiedzanie, podstawowy pakiet, który zawiera najważniejsze bydgoskie atrakcje turystyczne. W takim pakiecie mamy 18 darmowych wejść do bydgoskich muzeów, czy można w ramach tego pakietu skorzystać z rejsu po Brdzie, czy wypożyczyć kajak tutaj w przystani, w której się znajdujemy. Można także wejść do zoo i skorzystać także z innych atrakcji. Natomiast dodatkowo proponujemy w tym pakiecie 16 zniżek do partnerów karty turysty. To są restauracje czy też instytucje kultury, które z nami współpracują. Drugim pakietem jest pakiet powitalny, który przygotowaliśmy po to, żeby wszystkich tych, którzy przyjeżdżają do Bydgoszczy z co najmniej jednym noclegiem, zachęcić do tego, żeby zapoznali się z projektem karty turysty, a żeby w konsekwencji później może uznają, że warto, wykupili sobie pakiet zwiedzania. Taki pakiet powitalny, który jest bezpłatny, daje turyście możliwość skorzystania ze zniżek w bydgoskich muzeach oraz darmowego wejścia do Bydgoskiego Muzeum Wodociągów w hali Pomp. Kody, które będą uprawniały do skorzystania z takiego pakietu, wydawane będą w bydgoskich obiektach noclegowych, które z nami współpracują i dzięki taki kod umożliwi bezpłatny zakup pakietu. Jeśli chodzi o ceny, to podstawowy pakiet zwiedzanie w opcji 24-godzinnej kosztuje 49 zł normalny bilet, a ulgowy 39, natomiast mamy też opcję 48-godzinną i tutaj ceny mamy odpowiednio 69 i 59.
Złotych.
Karta bydgoska wirtualna to zwieńczenie wielu lat pracy branży turystycznej w Bydgoszczy. Ja tutaj wziąłem ze sobą historyczną kartę, Karta Bydgoska z 2010 roku. Mam ze sobą 4 edycje karty rabatowej obszaru BIT, Bydgoszcz, Inowrocław, Toruń. To były 4 edycje, ale analogowe, tak jak Leszek Woźniak powiedział. Natomiast karta ta obecna bydgoska wirtualna jest tutaj najbardziej wyrafinowaną, najlepiej działającą, funkcjonującą wirtualnie kartą. W związku z tym przyłączamy do bardzo ekskluzywnego grona miast, które posiadają tą kartę. I co należy podkreślić, jesteśmy pierwszym miastem w województwie kujawsko-pomorskim, który tę kartę wprowadza.
Ta opcja, nad którą jeszcze pracujemy, ale jeszcze nie jest w tej chwili uruchomiona, to jest także to, aby w ramach pakietu właśnie turysty czy karty bydgoskiego turysty, karty bydgoskiej karty turysty także można było korzystać z komunikacji publicznej. To wymaga jeszcze drobnych analiz i oczywiście przyjęcia uchwały stosownej i myślę, że najpóźniej gdzieś w ciągu 2 miesięcy te kwestie uda nam się także zrealizować, tak aby ta oferta była pełna, ale